Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj degustacja Lidlowa. Jest to piwo z poniedziałku, ponieważ w tym tygodniu nie było nic ciekawego w ofercie w czwartek, a dzisiaj jest czwartek, jak to kręcę akurat. Także były same jakieś czeskie koncerniaki. Także sięgnąłem tym razem po browar za miastem. To piwo, jak już powiedziałem, było od poniedziałku w ofercie i jest to piwo Święty Spokój, czyli Earl Grey I P A z trawą cytrynową. Ja kiedyś piłem to piwo bodajże w przecenie ze Stokrotki, chyba było jakoś miesiąc przed terminem i powiem szczerze, że był to całkiem niezły Earl Grey, o co nie jest tak prosto na polskim rynku, ponieważ sporo tych piw z dodatkiem herbaty, Earl Greya idzie w takie fusy, taniny, te piwa są takie cierpkie, nieprzyjemne, natomiast tutaj tego nie było. Aczkolwiek dotarły do mnie dość niepokojące wieści od Was, ponieważ piliście już to piwo i część z Was mówiła, że z tym Earl Greyem jest tutaj bardzo słabo. Także jestem ciekaw tego piwa. No ale nie uprzedzajmy faktów, zobaczymy jak wypadnie. Także co my tutaj mamy? Ekstrakt czternaście, alkohol sześć i pół, data ważności dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Składniki: woda, słody jęczmienne, słód pszeniczny, chmiele, Simcoe, Amarillo, Hallertau Blanc i Marynka, drożdże U S zero pięć, trawa cytrynowa, herbata Earl Grey. No dobra, to sprawdzamy, zobaczymy jak ta warka Lidlowa wypada. Syknęło, kapsel oczywiście firmowy browaru za miastem. Także przelewamy piwo, no i zobaczymy jak ono wygląda. Piwo klarowne już tutaj widzę. Barwa takie ciemniejsze złoto z mojej strony, z waszej pewnie to piwo jeszcze ciemniejsze się będzie wydawało. Piana taka średnio obfita, zbita, głównie drobno i średnio pęcherzykowa. Wąchamy. Powiem tak, sporo chmielowości, trochę słodowości też wyczuwalne. Rzeczywiście Earl Grey jest tutaj słabo wyczuwalny, ale trawę cytrynową czuję. Tak, trawa cytrynowa jest wyczuwalna, natomiast mm, nie ma takiej herbacianości tutaj w aromacie, także no, w zapachu jest dość słabo. Także próbujemy. No, powiem Wam, że fajna goryczka, taka dosyć wyraźna, średnia, lekko taka cytrusowo, bym powiedział, taniczna. Może jest taka minimalnie cierpka, ale nie jest nieprzyjemna. Natomiast jeżeli chodzi o tego Earl Greya, no to tutaj jest słabiutko, nie bardzo go tutaj czuć.
Jest trochę słodowości, jest troszeczkę cytrusów też wyczuwalnych. Trawę cytrynową także tutaj wyczuwam, ale no Earl Greya jako takiego nie, także mieliście rację. Także w tym aspekcie jest słabiutko. Natomiast muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o to piwo jako taką I P A wytrawniejszą, z porządniejszą goryczką, no to tutaj nie jest najgorzej, że tak powiem. Także jeżeli chodzi o Earl Grey I P A, no to tutaj słabo jest. Natomiast jeżeli ktoś szuka takiej wytrawniejszej ipki z wyraźną goryczką, no to tutaj muszę powiedzieć, że nie powinien być zawiedziony. Także mam mieszane uczucia co do tego piwa. Myślałem, że będzie lepsze, tymczasem ta warka nie umywa się do tego piwa, które piłem miesiąc przed końcem terminu ze Stokrotki z promocji. Tam Earl Grey był fajny, był wyczuwalny, nie, nie szedł w fusy, nie szedł w taniny. Natomiast no tutaj naprzeciw tamtej warki to jest mizernie. No ale jako takie właśnie mówię I P A wytrawniejsze z większą goryczką, no całkiem spoko. Także ogólnie powiedziałbym, że średnio, ale tragedii nie ma. Jeżeli piliście to piwo, oczywiście komentujcie, czy zgadzacie się z moją opinią. Natomiast ja się żegnam, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.